Witajcie, witajcie w Biblionerach. Dzisiaj sprawdzimy waszą wiedzę o owocach. Będziemy pytać was o popularne owoce, jak i te mniej znane. Ten chyba owoc jest znany wszystkim, bo to jest oczywiście gruszka. Ten mały, żółty, okrągły owoc to mirabelka. A czy znacie nazwę tego zielono-brązowego owocu? Jest to oczywiście kiwi. Czy kiedykolwiek widzieliście taki niespotykany i nierosnący w Polsce owoc, który się nazywa karambola? Ten owoc biało-czarny z różową skórką to smoczy owoc. A ten owoc przypominający niektórym kasztana to liczi. Taki dziwny owoc, czy kiedykolwiek widzieliście go? Jest to kiwiano. I zapytałem was jeszcze o jeden owoc. Taki oto owoc to winogrono, raczej powszechnie znany. Ale dlaczego dzisiaj mówimy o owocach? Czy ma to związek z dzisiejszą Ewangelią? Posłuchajcie dzisiejszej Ewangelii i sami zobaczcie. W górę serca zaczynamy!
Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami.
Stoimy dzisiaj nie przy winnym krzewie, o którym była mowa w Ewangelii, ale przy innym zielonym krzewie. I widzicie tutaj zielone gałązki. Pan Jezus nas zachęca, żeby być właśnie taką zieloną gałązką, żeby być wczepionym do Niego, który jest takim, o widzicie, grubym tutaj korzeniem, grubym konarem, żeby być wczepionym do Niego. Ale co to znaczy? Jak możemy być wczepioni do Pana Jezusa? Jak możemy być tą gałązką, która jest jednym z Panem Jezusem? Kochani, modlitwa na pewno. Jeżeli się modlimy codziennie, to wtedy mamy tą łączność z Panem Jezusem. Więc pamiętajcie o codziennej modlitwie. Czytanie Pisma Świętego też sprawia, że mamy kontakt z Panem Jezusem, bo w Słowie Bożym jest obecny Jezus. A jeżeli chodzisz do Komunii Świętej, już przyjąłeś pierwszą Komunię Świętą, czy może w tym maju, kiedy są komunie, przyjmiesz swoją pierwszą Komunię Świętą, to wtedy też jesteśmy bardzo blisko Pana Jezusa. On przychodzi wprost do naszego serca, jeżeli Go przyjmujemy w Komunii Świętej. I Pan Jezus daje dzisiaj nam prosty wybór. Albo będziesz taką oto zieloną gałązką, która rodzi owoce. No, na przykład tu mamy owoc. To nie jest winogrono, ale z każdym owocem jest taka sama zasada, że tylko na zielonej, żyjącej gałęzi może urosnąć owoc. Każdy ten, który widzieliście na początku filmu, zawsze jest taka zasada. Tylko gałązka wczepiona do całego organizmu może wydawać owoc. Bo jeżeli jesteś suchą gałęzią, owocu nie wydasz. Tutaj widzicie, mimo że jest blisko krzaka, to o, to jest uschła gałęź. Gdzieś się rozłączyła od konaru. Gdzieś się coś ją może oderwało i ta gałęź po chwili, widzicie, po jakimś czasie stała się tylko suchym, nikomu niepotrzebnym badylem. Więc Pan Jezus daje nam prosty wybór. Albo będziesz suchym badylem, albo będziesz zieloną gałązką, która będzie przynosiła wspaniałe owoce. Takie owoce jak dobroć, radość, pokój, miłość, pracowitość. Więc wybór jest prosty. Chcesz być suchym badylem? Chcesz być zieloną rośliną, która przynosi wspaniałe owoce? Trzymaj się blisko Pana Jezusa. Modlitwa, Pismo Święte, Eucharystia. I będziemy pięknymi gałązkami, które będą rodziły wspaniałe owoce.
Należę do Ciebie, Boże Ojcze, broń mnie, wybieram Ciebie. Amen. Należę do Ciebie, Jezu Chryste, broń mnie, wybieram Ciebie. Amen. Należę do Ciebie, Duchu Święty, broń mnie, wybieram Ciebie. Amen.
Należę do Ciebie, Boże Ojcze Wszechmogący, gorący z miłości, wszechmocny, nie obcy. Ja jestem, mówisz, dzieci swych nie gubisz, ja wybieram Ciebie. Mój dobry Ojcze na niebie, oddaję się Tobie. Jezusie z Nazaretu, jesteś dobry i wierny, chcesz mojego konkretu. Nie dekretu, a decyzji, zdjęcia Ojca kłamstwa z wizji. Ducha do ucha mego zbliżasz, mówiąc: jesteś umiłowane, moje dziecko wybrane, upragnione przeze mnie, od początku kochane. Ja Jezusa Ci daję, aby był Twoim Panem. On da radę, to król. Powiedz tylko amen.
Należę do Ciebie, Boże Ojcze, broń mnie. Wybieram Ciebie. Amen. Należę do Ciebie, Jezu Chryste, broń mnie. Wybieram Ciebie. Amen. Należę do Ciebie, Duchu Święty, broń mnie. Wybieram Ciebie. Amen. Amen. Amen.
Podczas kazań w kościele dzieci się często nudzą. I opowiem wam dzisiaj historię o dwóch chłopakach, którzy właśnie tak nudzili się podczas tego kazania. Wydawało im się to kazanie takie długie. Jeden tak już prawie przysypiał i patrzy na tą z przodu lampkę wieczną, która jest koło tabernakulum, która świeci na czerwono, i mówi do taty: tato, jak zmieni się na zielone, to idziemy. Drugi natomiast wybrał inną metodę, że bardzo rozrabiał w kościele. Więc już rodzice mówili, no, żeby się coś tam uspokoił, ale on rozrabiał i ciągle rozrabiał i nie słuchał. No, w pewnym momencie już tata stracił cierpliwość, łapie go za rękę i go wyprowadza z kościoła. A ten chłopczyk dobrze wiedział, że tam za drzwiami to spotka go coś nieprzyjemnego. Więc dlatego jak już wychodzili, to ten chłopczyk krzyknął: ludzie, módlcie się za mnie!